Cześć, dzień dobry. Dzisiaj chciałem Wam pokazać pewną nową rzecz, która pojawiła się w kampaniach Performance Max. Czyli jak wejdziemy sobie do kampanii Performance Max, dokładnie tutaj, i przejdziemy do statystyk, tutaj mamy taką zakładkę jak statystyki, ciach, to mamy oczywiście wyniki w skali tygodniowej, wartość konwersji, koszt ROAS i ilość tych konwersji. Natomiast jak zejdziemy trochę niżej, to pojawią nam się wyszukiwania. Na przykład w tej kampanii mamy żabki do karnisza i tutaj mamy określoną wartość konwersji, czyli ile te frazy, ta kategoria fraz zdobyła konwersji, ile było wyszukiwań. Jeżeli to sobie rozwiniemy, to będziemy mieli to pokategoryzowane na plastikowe, białe, żabki, kółka i czarne. Co nam to daje? No, daje nam informację zwrotną, w jaki sposób kampania Performance Max działa, po jakich frazach dokładnie chodzi. Jeżeli coś nie działa, a będzie generować duży koszt, no to będziemy mieli jasną informację, żeby takie frazy z kampanii Performance Max po prostu wykluczyć. Co ciekawe, też troszeczkę niżej znajdziemy takie informacje jak statystyki odbiorców, czyli będziemy wiedzieli, po jakich odbiorcach ta kampania Performance Max sobie lata. No i to też do nas jest jakaś informacja, czy jakichś odbiorców na przykład z tej kampanii po prostu nie wykluczyć, jeżeli generują tylko koszty, a zero konwersji i nic z tego nie ma. Więc fajna nowa rzecz w kampaniach Performance Max, fajne nowe statystyki i to już daje nam jakąś możliwość optymalizacji tych kampanii. Dzięki za uwagę.